Halloumi z fasolową sałatką. Dzisiaj zapraszam Was na sałatkę, po prostu na ciepło. Do przygotowania będziemy potrzebować następujących składników. Oczywiście wszystkie wypiszę Wam na dole. Porcja z moich rzeczy, które użyłam, moich produktów, które użyłam, to trzysta czterdzieści sześć kalorii. Pamiętajcie, że to może być zmienne od zależności od tego, jakich produktów Wy użyjecie u siebie w domu. Na przykład mój ser halloumi był tylko trzydziestoprocentowym tłuszczem, więc był w wersji light, dlatego była mniejsza zawartość tłuszczu i wtedy mniej kalorii. Rozgrzewamy bardzo mocno patelnię, ale nie dodajemy do niej yy, żadnych tłuszczów. Dlatego tutaj do, te, do tego dania będziemy potrzebować właśnie naczynia, w które można smażyć beztłuszczowo. Następnie doda-, dodajemy cebulę, szalot i całość musimy chwilę potrzymać bez mieszania. Dodamy jeszcze chili, red chili i tutaj ta mała papryczka chili, tak zwana e, oczy ptaka. <laughs> W tłumaczeniu na polski, nie wiem czy w Polsce tak samo się to nazywa. A-bird, e, bardzo ostra mała papryczka. Chwilę trzymamy na patelni bez mieszania, aby odparowało mm, to, co jest na dnie, troszkę się przyrumieniło i odparowały soki. Za chwilę pomieszamy wszystko. Nie bójcie się, będziemy mieszać często, jak to u mnie. O właśnie, zobaczcie, tam na dole one się już dosyć przyrumieniły, przypiekły. No i teraz wszystkie składniki musimy e, łączyć ze sobą. Gramaturę mm, oraz produkty, których użyłam, będę zapisywała pod filmikiem, jak to zawsze robię. Także zaglądajcie. Wy możecie plus minus oczywiście wagowo troszeczkę pozmieniać, bo na przykład u mnie dwie cukinie wychodzi pięćset dwanaście kal-, yy, przepraszam, gram, a u Was na przykład wyjdzie sześćset albo czterysta osiemdziesiąt, także to nie ma problemu, nie bójcie się, nie musi być co do, ym, co do grama czy co do jednego deka.
Następnie potrzebujemy w tym czasie, kiedy warzywa nasze duszą się na patelni, potrzebujemy rozgrzać naczynie, w którym będziemy podpiekać nasz ser halloumi. Ja tutaj użyłam dzisiaj wyjątkowo opiekacza, jest to zmienny opiekacz, jak widzicie, grillowy w tym, w tym momencie. Możemy użyć patelni do grilla, możemy użyć piekarnika, możemy użyć zwykłej patelni lub takiego właśnie opiekacza elektrycznego. Chodzi tutaj o zgrillowanie sera halloumi. Ser halloumi musi być podawany na ciepło. Jak widzicie, tutaj nasze warzywa są już porządnie upieczone, podsmażone i dodajemy teraz pomidory, łącząc ze sobą wszystkie składniki w tym momencie. No i ser również pieczemy do czasu, aż będzie zrumieniony. Dodajemy naszą fasolę i tutaj fasola jest cannellini, drobna, średnia fasola o takim kształcie, bardzo smaczna, bardzo popularna. Wracając do sera halloumi, jest to ser połączony z, przeważnie jest to ser z koziego mleka, ale również jest połączony z owczym, kozim i krowim. Także mm, smaczny jest ten ser. Polecam, jeżeli jeszcze nie próbowaliście, w tym momencie dosalamy, bo fasola i warzywa są bez grama dodatku soli, także w tym momencie one w ogóle praktycznie nie mają smaku. Nie bójmy się dosalać, ale też uważajmy, żeby nie przesadzać, bo jak wiemy, sól zatrzymuje wodę w organizmie. Ale ja na przykład nie wyobrażam sobie nieprzyprawiania moich potraw. Próbowałam, bo mam duże problemy od lat właśnie z zatrzymywaniem się wody. Tutaj ludzie mogą sobie powiedzieć, że używam dużo soli. No otóż właśnie mm, solę wszystko, ale w rozsądnych granicach. Teraz próbujemy do smaku i tutaj powiem Wam, że już będziemy przekładać do miski i dodawać następujące składniki. E, uwaga, gorące, nie popaszmy się, przełóżmy do naczynia, w którym będziemy mieszać. E, ser cały czas się grilluje, sałatkę robi się naprawdę bardzo, bardzo szybko, więc jeżeli macie niespodziewanych gości albo nie wiecie co na kolację lub przekąskę, to polecam, bo większość składników ma, mamy zawsze w domu. Dodajemy teraz olej, mm, oliwę z oliwek, dwie łyżki, yy, dwie łyżeczki oliwy z oliwek, tu wyszło osiem gram. Yy, Co do grama tutaj. Oraz sok z cytryny dziesięć gram, czyli dwie łyżki soku z cytryny. Dodajemy również świeżą miętę, dwa gramy, czyli jest to taki mały kubeczek. Tniemy lub rwiemy lub szatkujemy. Ja tutaj mam nożyczki, które używam tylko i wyłącznie w kuchni do krojenia różnych rzeczy, do warzyw, e, przepraszam, do ziół e, oraz do drobiu, czy mięsa, czy do ryby. Tak, to są typowo kuchenne nożyczki, tylko i wyłącznie do, do produktów spożywczych, nie do obcinania folii czy innych opakowań, tylko do produktów spożywczych. Jak widzicie, mięta została już pocięta. No i teraz w tym momencie doprawiamy do smaku. To zrobiłam już poza wizją. Dodam tutaj tylko sól, ale była dodana również, był dodany również pieprz oraz czosnek granulowany. Czosnek granulowany. Wy możecie dodać również inne zioła, które będą Wam pasowały. Wystarczy tylko spróbować. No i sałatka jest już gotowa. Najlepiej smakuje na ciepło, aczkolwiek zimna też jest dobra, z tego względu, że nie ma dużej zawartości tłuszczu. No i wtedy może być. Jak widzicie, na wierzch kładziemy, bo to chodzi o to, żeby położyć ciepły, zgrillowany ser halloumi na wierzch. I to już koniec naszego dzieła. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia. Pa!